Viaggiare in treno, Loco Italia. Viaggiare in treno, Loco Italia.
Reggio Emilia to jest właśnie to miejsce, do którego miałem przyjechać z Castelfranco Emilia. A ciekawostkę odnośnie tego drugiego członu opowiem Wam, jak już wyjdę ze stacji. To główna ulica miasta. Kolorowe kamienice, jakich Wam już wiele podczas tej podróży pokazywałem. Cel mojego spaceru znajduje się przede mną. Po drugiej stronie, jak widzicie, pod tymi kolorowymi kamienicami jest cień. W podcieniach, jakby to nie zabrzmiało. Ale ja przyjechałem tutaj po słońce, więc sobie pójdę po słonecznej stronie. I zaraz Wam powiem ciekawostkę o drugim członie nazwy Reggio Emilia. Miejsce do opowiedzenia o członie Emilia zarówno w nazwie Castelfranco Emilia, jak i Reggio Emilia to dla mnie idealne, ponieważ jest to kościół między innymi świętego Piotra Apostoła. Emilia Romagna, tak się nazywa ten region. Już Wam mówiłem, że jest to region złożony z dwóch subregionów. Od północy Emilia, od południa Romagna. I właśnie niektóre z miejscowości podkreślają przynależność do tych subregionów, dodając sobie właśnie drugi człon. Tak jest z Castelfranco Emilia, leżącym na północy. Tak jest też z Reggio Emilia, leżącym w sumie niedaleko od Castelfranco, ponieważ pociągiem jest to zaledwie niecałe pół godziny jazdy. A w międzyczasie przejeżdża się przez Modenę, to tak na marginesie. Natomiast byłem już w Sant'Arcangelo di Romagna, które leży na południu, bliżej morza. I stąd właśnie też ten drugi człon. Tamten subregion nazywa się Romagna. Jest to ten region właśnie południowy, przyległy do morza. A ja zbliżam się już do celu mojego spaceru, a kiedy tam dojdę, to oczywiście będę kontynuował moje opowiadanie. Na miejsce jeszcze nie dotarłem, ale zobaczyłem ładny budynek. Jest to budynek banku. A teraz idę dalej. Oto miejsce, a właściwie budynek, do którego chciałem dotrzeć. Pałac Biskupów i Muzeum Diecezjalne Reggio Emilia. Ale pewnie z Was wielu zapyta, co ja robię albo czego szukam w Pałacu Biskupów. No, gmach jest potężny. Gmach jest potężny, ale detal, o który najbardziej mi chodzi, jest z innej strony. Ja zaraz tam przejdę i Wam to pokażę. Bardzo ładnie w tym zaułku, to trzeba przyznać. W ogóle Reggio Emilia nie obfituje w jakieś wielkie zabytki, ale jest po prostu przytulnym miasteczkiem. No jest tu przyjemnie. Jest tutaj przyjemnie. To jest główny rynek miasteczka, który jeszcze za chwilę obejrzymy dokładniej. Tu, żeby nie filmować pod słońce, przejdę pod samą fasadą katedry. A ten detal, który jest dla mnie i nie tylko dla mnie ważny, jest teraz dokładnie przede mną. Zaraz stanę pod nim i pokażę w szczegółach, co to jest. Obok Pałacu Biskupów, to już Wam robię ujęcie na zbliżeniu, jest taka kamienica, na której umieszczono tabliczkę mówiącą, że w 1797 roku Józef Wybicki napisał tutaj słowa naszego hymnu. Jest napisane nel mese di luglio, czyli to było w lipcu 1797 roku. Mazurek Dąbrowskiego Jeszcze Polska nie zginęła został tutaj napisany i tutaj pierwszy raz zaintonowany. Także dla nas Polaków jest to miejsce szczególnie ważne. Pokażę Wam jeszcze z daleka, jak wygląda ten budynek i przejdę się przez ten oto placyk. Jeszcze nie wiem, jaką ma nazwę, ale zaraz ją gdzieś wyczaję. Hymn powstał we Włoszech, podczas gdy Polski oficjalnie na mapie świata nie było. Ryneczek też jest bardzo przyjemny. Miałem, mówiąc nieskromnie, doskonały pomysł, żeby tutaj przybyć, już abstrahując od tego najważniejszego z powodów, czyli miejsca powstania naszego hymnu.
To jest zapewne ratusz, bo widzimy flagę Unii Europejskiej, flagę Włoch. U góry mamy zegar, jest też zegar słoneczny, a tu mamy... Nie widzę, co jest napisane, a jak już mówiłem, na sztuce się za bardzo nie znam. No powiedzmy, że to jest pan, który można mu gasić pragnienie, bo trzyma garnek, z którego prawdopodobnie powinna się wylewać woda. No chyba że już wszystko wylał. No, wczoraj bardzo lało, więc może to ten pan też miał w tym jakiś udział. Ta statua przedstawia uosobienie potoku Crostolo. Dlatego właśnie ten dzban, z którego wylewa się woda, a pod spodem widać, może podejdę bliżej, pod spodem te takie postrzępione kamienie, wyglądające trochę jak gąbka morska. To są po prostu fale, fale potoku. Plac, na którym byłem przed chwilą, nazywa się Piazza Camillo Prampolini, co kojarzy mi się z trampoliną. Teraz jestem na placu San Prospero, a wziął on swoją nazwę od świętego Prospero, pod którego wezwaniem jest też ten kościół. Fasada przyciągająca uwagę i taka muskularna, powiedziałbym, dzwonnica. A ja idę odkrywać zakątki Reggio Emilia. Ten monumentalny kościół to Bazylika Błogosławionej Dziewicy z Giara, a ulica, przy której stoi, nosi imię Garibaldiego, a prowadzi ona do tego placu, na którym stoi obelisk. A jest to plac o nazwie Giaberti. Ten maleńki, pięknie w tej chwili oświetlony placyk nazywa się Piazza del Cristo. Jak widzicie, można sobie tutaj usiąść na jakąś kawusie. Zresztą we Włoszech to praktycznie wszędzie można, tak? Jest to oczywista oczywistość, dla której się Między innymi podróżuje do Włoch. Ja jeszcze zrobię taką panoramkę 360 na ten plac i idę w następne miejsce, które przyciągnęło moją uwagę na mapie Google. Przede mną kolejny monumentalny kościół w Reggio Emilia. Tym razem jest to kościół świętego Augustyna. A ja oczywiście idę dalej odkrywać kolejne perełki miasteczka. Tak kościół świętego Augustyna wygląda z drugiej strony, a ja zmierzam w tamtym kierunku. Jeszcze jedno bardzo fajne miejsce. Maleńki placyk, którego otoczenie wygląda tak. Tam w głębi widzicie wieżę, dzwonnicę, przepraszam, kościoła świętego Augustyna. A placyk ów nazywa się Piazza 24 Maggio, czyli plac 24 maja. No, muszę się przyznać, że Reggio coraz bardziej mi się podoba i mam nadzieję, że wasze zdanie jest podobne. Do tego właśnie miejsca zmierzałem. Plac Antonio Fontanesi. Jeden z większych placów Reggio Emilia, wokół którego aż roi się od różnych knajpek. Coraz bardziej mi to miasteczko imponuje. Liczę, że i wy się nim zarazicie. A wierzcie mi, to jeszcze nie wszystko, co chcę zobaczyć, co zobaczyłem na mapie Google, a na pewno nie będzie to wszystko, co można tutaj zobaczyć. I będzie to dla Was argument, aby tu przyjechać. Jest się tu bardzo łatwo dostać. Większość pociągów kursujących między Mediolanem a Anconą i dalej na południe zatrzymuje się w Reggio Emilia. Z placu Fontanesi idę, jak widzicie, obok kościoła San Prospero, bo widać jego dzwonnicę w tej chwili. Przez plac główny w kierunku kolejnego miejsca, które chcę Wam pokazać. Ten wytworny, wysoki budynek nad moją głową Nazywa się tak. Jeżeli ktoś ma problem z przetłumaczeniem, to już spieszę z pomocą. To znaczy kasa. A to jest ta kassa od strony takiego malutkiego placyku, który podejrzewam, że ma związek z tym kościołem, bo nazywa się Piazza San Francesco. A oto i kościół świętego Franciszka od strony fasady, na której widzimy przepiękną mozaikę przedstawiającą świętego Franciszka. No, dla mnie dzieło znakomite, ale kościółek łączy się z takim oto długim budynkiem, który fanom muzeów powinien się wydać atrakcyjny. Jest to bowiem Pałac Muzeów. Ja do niego nie wchodzę, idę dalej, ponieważ bezpośrednio leży on przy placu, tak wielkim placu, jak widzicie, z fontanną, pomnikiem, który upamiętnia ruch oporu. Tutaj jest to napisane. Tu jakiś kolejny znamienity budynek. Jeszcze nie wiem, co to jest. Podejrzewam, że Signore Google Maps mi powie. Jest to teatr. Jest to miejscowy teatr. Budowla imponująca. Jeszcze spójrzmy na plac. No, plac jest ogromny. Największy w mieście. Widoki wkoło co najmniej zachęcające do spaceru. Zobaczę teatr od tej strony. Może będzie tabliczka z nazwą, abym nie musiał znów korzystać z pomocy map, ale chyba będę musiał. Więc dajcie mi chwilkę, zaraz wrócę z informacją.
Teatro Municipale Romolo Valli. Znalazłem bez pomocy map Google. Przejdę się tutaj przy tej kolumnadzie, dając wam pogląd, jak to ładnie wygląda plac pomiędzy nimi. To są drzwi do teatru. Jest tu też archiwum przebojów dyskotekowych. To jest oczywiście moim subiektywnym żarcikiem. I jeszcze przede mną parę ciekawych rzeczy. Zaraz się połączymy. Ponieważ zarówno to, co nagrywam, jak i to, co mówię, jest co najmniej w 90% spontaniczne, należy Wam się krótkie sprostowanie. Powiedziałem wcześniej, że przechodzę przez główny plac miasta, ale tak naprawdę był to główny plac Starego Miasta. To ten plac, gdzie był pan symbolizujący rzekę, a tak naprawdę, według mnie przynajmniej, na to by się zapowiadało, że to jest główny plac miasta, składający się tak naprawdę z dwóch części. Tamta, przy której byłem przed chwilą, z pomnikiem ruchu oporu, to jest Piazza Martiri, czyli plac męczenników. A ta część, na której stoję, to plac Zwycięstwa, Piazza della Vittoria. Jest tutaj pomnik, który za chwilę dopiero zobaczymy z bliska, a teraz tutaj idę. Tu się znajduje Biblioteka delle Arti, czyli biblioteka sztuk wszelkich, można by powiedzieć. Mamy tabliczkę mówiącą, że jest to Piazza della Vittoria. Tu jeszcze rzut oka na tą wieżę, która jest chyba, zaraz zobaczymy, do czego ona należy, ponieważ już widzę nazwę budynku. Pomnik poświęcony poległym A ufundowany przez miasto Reggio Emilia. Czyli są to ludzie, którzy polegli w walce o sprawy wolnościowe najpewniej, a uogólniając sprawy ważne dla tego miasta. Park ten, przy którym znajduje się wspomniany przed chwilą przeze mnie i pokazany pomnik, nazywa się Parco del Popolo, a ta budowla, którą widzicie tam w głębi, to jest właśnie Teatro Municipale, który wam też przedtem pokazywałem. No jest duży. Co tu dużo mówić, jest duży. A te bobaski tutaj, to wszystko to jest Fontanna dei Giardini, obecnie wyłączona. To jest ujęcie teatru z tyłu, udowadniające, że jest on naprawdę duży. A tu jeszcze macie park. A ja, idąc teraz przed siebie w kierunku stacji, pokuszę się o podsumowanie. Co tu dużo mówić? Ja jestem miasteczkiem Reggio Emilia oczarowany. Autentycznie jestem oczarowany. Chociaż oczywiście, jak to wspominam przy praktycznie każdej okazji, z grubsza wiedziałem, co chcę zobaczyć, ale podejrzewam, że stanowi to mniej więcej 1/3 tego, co widziałem, a jeszcze mniejszą część tego, co w sumie można tutaj zobaczyć. Miasteczko kolorowe, miasteczko spokojne, miasteczko dające oddech po jakimś męczącym zwiedzaniu jednej z włoskich metropolii, choćby Bolonii. Miasteczko, jeżeli jeszcze tego nie mówiłem, to kolorowe. Mnóstwo kolorowych kamieniczek zdobiących klimatyczne uliczki, w których prawie nic się nie dzieje. I oczywiście, co też jest bardzo, bardzo miłe, mnóstwo rozmaitych lokali typu kawiarnie, typu restauracje, bary. Każdy znajdzie coś dla siebie i można tutaj się autentycznie poczuć, że się jest w Italii. Jeszcze kolejny placyk. Nie wiem, jak on się nazywa. Znajduje się przy Via della Veza.
Też klimatyczna uliczka, a ja wchodzę tutaj w kierunku dworca. Chociaż już nagrałem podsumowanie, to po prostu nie mogę się uprzeć urokowi tych kolorowych kamieniczek. No, klimat absolutnie lubiany przeze mnie. Reggio Emilia nie pozwala tak po prostu wyjść z miasteczka i pójść na dworzec. Praktycznie każda uliczka przyciąga tym kolorytem, jaki ja bardzo lubię. Trafiłem na otwarty kościół. Może teraz wielu z Was się ze mnie śmieje. Może niektórzy z Was z kolei pukają się w czoło. Pukanie się w czoło nikomu z Was nie zaszkodzi, a mi wejście do kościoła też jak najbardziej nie. Tu jest chyba, jeśli dobrze widzę, święta Anna ze swoją nastoletnią córką, czyli Miriam, a nam znaną jako Maryja Matka Boża. A kościół jak dla mnie piękny.